Siemaneczko, mordeczko, tak, gramy w Counter Strike'a 1.6.
Gdzie jeść?
Ja pierniczę. Dobra, ile ja mam w ogóle kasy? 1, 8, 1. I kupujemy se
Jeden CT.
pizdu ammo. Jezu, jak tam latają te gnejdy. Pamięta ktoś 1.6? Tutaj Andera nie ma, nic.
Mid.
Kur. Dobra, ale chociaż mam kałacha. O ja pierniczę. B8 3, B8 4, B8 5. Wybierz zestaw broni. Wyłącz menu broni. Siódemka.
No dlaczego ja dostaję? Kurna!
Sorry.
Powiem wam, że tak ciężko to jest.
No proste, że tak.
Jezu, 15 FPS-ów nagle. Nie wiem.
Tylko się do wychlebania.
Jak tutaj to naprawić?
Ciebie strzelałem, ale ty dostałeś.
Mało skrócił.
Kurde, no nie da się. No może.
Skrócił mida.
FPS też nie działa? Nie mogę nic wpisać. No serio? Brawo. FP.
Pakę
Dobra, może tak będzie. Co? O, FP max. I tutaj bym musiał
Ja pitole.
chociaż to skopiować.
Tam jest na...
Long.
Kurwa, nie to.
O mój Boże.
FPS. Nie mogę wpisać FPS. Czajcie to.
Mika już poszła. Mika zaraz tu z jakimś innym nikiem przyjdzie pewnie.
Dobra, może być siódemka. Copy. Paste. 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 Submit. I tak się kiedyś grało w CS-a na 60 klatkach. O, zabiłem kogoś.
O, headshota walnąłem, brawo. Jestem zajebisty. O kurde, dobra, lecimy. Da się grać, powiem wam tak szczerze. No ale co bez jaj? To tylko mnie co denerwuje, no to te FPS-y. Dobra, rzucamy tak, najdem. Multi-kill, multi-kill.
Jest stawka na sadzie.
Ale dostałem flasha. Under. No, ruchy. Kurde. Nie udało się. Aj, szkoda, szkoda, szkoda. Jak widzicie, no w miarę mi się ogarnia to w ogóle. Dobra, B42 i ammo. Powiem wam tak szczerze, że jak sobie tak przypomniałem trochę CS-a, to aż trochę lepiej się gra.
Piach.
Play the hall. Chyba po tym flashu to... Flash. Dobra, najdzik. Smoke.
CT jest po lewej stronie.
Dobra, zabiłem go. CT jest po lewej stronie, Jezu. Dałoby się tutaj, kurde, zainstalować troszeczkę lepsze rzeczy? Jeżeli ktoś wie, no to by się przydało takie coś, że lepsza grafika. Troszeczkę mniej taka. Czy może nie software?
Ej, co mnie strzelasz? Jezu, bo widzicie, no spadek taki FPS-ów, że to jest masakra.
Gala.
Kurde, heada dostałem. Dobra, jeszcze chwileczkę zagramy sobie i zakończymy odcinek. W ogóle nie wiem, czemu są zablokowane FPS-y. Ile ja mam tych fragów? 12, postęp 48%. Aha, mam silver 1, no brawo. A gdzie ja tu jestem? 8 fragów. No to nawet, nawet. Fajny serwer. Powiem wam tak szczerze, że go dodam do Find server history. I to jest chyba ten, co nie? Tak. Czy dałoby się gdzieś tutaj dodać? Chyba nie, nie wiem. Tak szczerze, ja naprawdę tak długo nie grałem w CS 1. Aha, jestem unranked, dobra. B42, dobra. Kuźwa. Ajajaj. Jak z tego wyjść? Aha, dobra. Więc już to był koniec. To było na tyle. Nie zapomnijcie o łapce w górę, komentarzu, no i subskrypcji. Trzymajcie się i bye bye. A ja tu jeszcze spróbuję te FPS ogarnąć. Więc to tyle. Hejos.